Gdzie one są? Najgorsza rzecz, gdy słychać dźwięki, a nie wiadomo, gdzie jest cel. Potwór. Aj. Abym miał śmierć. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Zablokowałem się w pajęczynie. A krytyka mu zasadziłem. A krytyk to jest e, sto pięćdziesiąt wartości uderzenia. sto pięćdziesiąt procent. A normalnie bijemy sto procent, a to dodaje jeszcze pięćdziesiąt. Jest tam, tutaj już nic nie ma. Lecimy dalej. Tak. Gra spada. Ja się boję trochę. Tam są na górze? Gdzie teraz iść? Mi to na skrzynce zależy. Najbardziej. Z tego spawnera. Jakby gdzieś blisko było. Się posłużę trochę cheatami. Z mojej mapy widzicie, ale jeśli chcecie tutaj dotrzeć, to długa droga. A nawet do miejsca mojego spawnu na samym początku gry nie mogę znaleźć. Tutaj byliśmy. Tutaj też. Tu też. I tu też. O, ciekawe. Ja, ja chcę skrzynkę z nagrodami. Jeszcze musimy tam wrócić. Bo pająki jeszcze było słychać. Wiem, wiem, kopałem pod sobą. Ajaj. I need a skrzynkę.
Nie, nie, ja się wracam tam. Tam może gdzieś będzie skrzynka. Bardziej mi zależy na przedmiotach. A ja już taki jestem w grach. Jak już mam okazję coś zdobyć, to chcę to zdobyć. A gdzie te pająki w ogóle siedzą? Posłużę się cheatami. Nie widać. A słychać. To przejdziemy się tutaj. Może tutaj coś znajdę. Hmm. To już trochę nudne się robi. Jest skrzyneczka. A, nic wielkiego. Ja się cieszę z tego właśnie. Szkielet tam siedzi. A redstone'a nie zbieram. Redstone taki niepotrzebny jest. Znam waszą broń. Aha. Hm. Dobrze, już odpuszczę. Przyblokuję się mieczem. A nie mogę wyjść z tej wody. No i ja pójdę tutaj i zablokuję tą wodę. Najlepsze rozwiązanie. I tyle. No. I diamenty. Widać, że profesjonalne kopalnie surowcowe.
Trochę węgla, bo już mi się pochodnie kończą. Dorobię trochę. A, mam jeszcze. A, to trudno. E, fajnie nawet jest. To drugi spawner zaliczamy. Ile jeszcze ich znajdziemy, nie wiem. To idziemy tutaj. A słyszałem, że te cave e, spiders, czyli te pająki małe, co tutaj się spawnują ze spawnerów, e, mogą rzucać e, tym, czym czym? Mogą rzucać e, paję tą pajęczyną, tymi klockami, co w nich się znachodzi. No, zniszczę, najwyżej się coś na mnie zawali. Ale bardzo to pomysłowo zrobione jest. Naprawdę podoba mi się to. Nocz, dziękuję za coś takiego. Bo bardzo fajne jest. Ogólnie za tą grę. Zaraz chyba zacznę wychodzić. Chyba że znowu zejdzie, znajdziemy jakiś korytarz ciekawy. Warto by było znaleźć jakąś wioskę. Fajnie by było. Fajnie, fajnie. Tylko to umiem mówić. Idź, idź. Nie lubię w wodzie chodzić. Zatkamy ją sobie. Tutaj byliśmy. A to się wrócimy, może tutaj jeszcze gdzieś będzie jakiś korytarz. Słyszę pajączki, jak zawsze. To było. Tutaj nic nie było. To się wracamy tutaj. A gdzie te pająki siedzą? Tu chyba nie byliśmy. Tam lawa jest. A tu nie ma nic. Wiem, cisza jest, ale... Ale jak myślę, co zrobić.
Ja zawsze gram w ciszy to, bo rzadko nagrywam. To tak właśnie jest. Tutaj nie ma nic. To to właśnie jest, tutaj nie ma nic. Chociaż wszędzie pająki słychać. O, teraz mi trochę przylagowało. Tam spróbuję się dostać. Tylko lawy się trzeba pozbyć. Aj, i ciemno się zrobiło. A, tak mało? Ja się spodziewałem czegoś innego. Hmm, szkoda. O, jest coś fajnego. Bo tutaj wszędzie byliśmy chyba. I hop. Tam jeszcze można wyjść. A, nie, nie będę kopał. Spawner następny. Fajnie i nie fajnie zarazem. Idź precz. Jeszcze jeden? Nie. Regeneruj się życie. To poczekamy sobie chwilę. A fajnie te punkty doświadczenia do nas lecą. Niech się to życie regeneruje szybciej. Szybciej. Widzę spawner już. Ajaj. To zaczekamy aż sobie. Aj. Chciałem strzałą strzelać. O. Ja to mam pecha. Hmm. Tam jeszcze, jeszcze jeden spawner jest, czy coś?
Tam już pająk jakiś siedzi. Za spawnerem. Idź precz. Niech mi się tutaj życie zregeneruje. Sekundkę. Sekundkę. Jeszcze jedna. I jeszcze jedna sekundka. Można już bezpiecznie iść. Zjem sobie. Ej, nie ma tutaj nic. Nic ciekawego. A, jest złoto. I zombie. Przepadł. Przepaść. Ja też. O, tutaj byliśmy. Wiem, cicho jest trochę, ale zwiedzam. Fajnie. To tam sobie siedzą. Już tam idziemy. Wiem, długi odcinek, nudny odcinek. A tak jest fajnie. Jeszcze tutaj trochę posiedzimy. I zaraz chyba wychodzimy z tej kopalni. Nic tu nie ma. A nie wiem, iść tutaj czy nie?